Cześć, dzień dobry, witam! Dzisiaj taki sztos temat, bo czytam listy od dzieciaków do Mikołaja, czyli do Was. Zapraszam. E, ja Wam powiem, że od razu dzieciaki wykonały śliczne rysunki. Może wezmę jeden. Proszę bardzo. No czyż to nie jest cudne? Nie jest przecudne? E, jakby ktoś nie wiedział, to to jest Mikołaj i to jest połączenie mnie z moim chłopakiem Maćkiem. I to jestem ja, to jestem ja, tu broda jest Maćka, brzusio jest Maćka, nogi są chyba moja albo Maćka, nie wiem. Mm, I buty czy nogi też nie wiem, znaczy stópki. Jakby to jest na pewno połączenie mnie i Maćka, taką dostałam informację. E, pierwszy list będzie od Weroniki. E, I zaczynamy, no co, lecimy po kolei. Mam na imię Weronika, mam dwanaście lat i chodzę do szóstej klasy. W tym roku nie byłam zbyt grzeczna, ale ciągle próbuję to naprawić. Dobrze, że jest postęp i że chcę <laughs> być grzeczna. <laughs> Bardzo interesuję się koszykówką i gimnastyką. Mam nawet dobre oceny. E, potwierdzam, e, chodzi na dodatkowe lekcje kosza, trenuje i to jest jej pasja. I gimnastyka również, chociaż kosz tak bardziej w tej chwili, nawet kiedy jest koronawirus, to jak najbardziej jeszcze uczęszcza na te zajęcia e, i tam gra w kosza. W tym roku chciałabym ładowarkę z wejściem zwykłym, słuchawki, spodnie rozmiar metr sześćdziesiąt osiem, biustonosz sportowy, słodycze, puder prasowany Wibo, odcień jasny, bielizna, e, lusterko średnie i głośnik J B L. Bardzo mi, mm, bardzo miło by mi było, gdybym dostała wszystko, jak się uda. I piękne serduszko! Mm, mm, mm. E, czyli takie no, podstawowe rzeczy, czyli jakieś tam multimedia, bo zawsze tego jakby nie ma tutaj pieniędzy, muszą same dzieci na to zbierać i jakieś e, ubrania. No, więc y, mamy Weronikę i jej piękny list z buźką dla Mikołaja. Dalej mamy Kacperka. E, tutaj też jest piękna choinka namalowana, proszę bardzo. E, I na liście, w liście wypisane jest: mam na imię Kacper, mam piętnaście lat. W tym roku bardzo starałem się być grzecznym. A jak wyszło? Chyba nie do końca. <laughs> To moja opinia, <laughs> oczywiście. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Chciałbym od ciebie dostać słuchawki iPods yy, I tutaj im chodziło ogólnie o słuchawki takie douszne, dokanałowe, po prostu bez tych kabelków. E, taką dostałam informację i że o to chodziło. Ładowarkę ze zwykłym wejściem do telefonu, bo ogólnie jest taki problem, że te ładowarki się ciągle im psują e, i jak gdzieś mam telefony czy coś takiego, to po prostu nie ma. E, no i dlatego jedno i drugie piszę o ładowarkę. Mm, bieliznę, spodnie, klapki rozmiar czterdzieści trzy, dużo stopa, <laughs> może to Yeti. <laughs> Karty do gry, pięćdziesiąt pięć kart. E, a to dlatego karty do gry, już wam tłumaczę dlaczego. Ostatnio, od kiedy wróciłam i też jestem w lepszym nastroju, bo moja choroba mnie trochę odpuszcza, robimy sobie co wieczór takie integracje i wszystkie dzieci razem, od najmłodszego do najstarszego, schodzimy sobie na dół, mamy w siłowni, zrobiliśmy sobie pokój gier, znieśliśmy wszystkie gry, rozstawiliśmy stoły, krzesełka i tam co wieczór gramy. E, dostaliśmy od... Dostaliśmy od jednej z moich widzek grę Milionery, milionerzy, milionery, <laughs> milionerzy i po prostu ubóstwiamy ją na ten czas i cały czas ciągle w nią gramy. E, mamy też Rubicon, e, Mafię, Sen. Fantastyczna gra, Sen. Po prostu ja dopiero obczaiłam ją od niedawna, bo dzieci mi pokazały, dzieci miały u siebie w pokoju taką grę, bo to był prezent dla jednej z dziewczynek. Mm, I po prostu obłęd. Więc polecam z całego serca grę Sen. Ym, I co tam jeszcze mamy? Chyba Scrabble. Mm, gramy w czółko, czyli wiecie, karteczka na czoło i zgadujemy to, co mamy. Więc jest naprawdę kupa śmiechu, można się pośmiać i, i bawić i potrafimy tam siedzieć naprawdę dobrych kilka godzin każdego wieczoru. Więc dlatego te karty, bo chcieliśmy jeszcze mieć kolejną grę. I ja też będę się zastanawiać, to od razu tutaj na wstępie Wam powiem, że będę się zastanawiać nad tym, jak będzie trochę więcej pieniążków, żeby właśnie dokupić jakąś taką grę dla wszystkich, żebyśmy mogli jeszcze więcej grać. Ostatnio pod postem, post, który wstawiłam na Instagramie, dałam pytanie, jakie gry polecacie i tam tajniacy byli na pewno, że mega sztos, Mafia, ale Mafię to już mamy. E, Więc jeśli jeszcze macie jakieś propozycje fajnych gier e, dla większej liczby osób, e, w którym można się uśmiać i spędzić e, dobre godziny i grać, i grać, i grać i się nie nudzić, to y, proszę bardzo, proszę o komentarz na dole. Y, w takim razie zakupimy do naszej, do naszego salonu gier. <laughs> Salonu gier, dokładnie, pokoju gier. Mm, bardzo byłoby mi miło, gdyby udało się wszystko dostać. I to jest list Kacperka. Drugi, teraz zaczynamy list trzeci. Drogi święty Mikołaju, nazywam się Mariusz, mam trzynaście lat i chodzę do klasy ósmej. W tym roku nie byłem bardzo grzeczny.
Ale starałem się. Dlatego chciałbym dostać słuchawki bezprzewodowe iPod, czyli o tym, co już wspomniałam, głośnik J B L, klapki, rozmiar czterdzieści trzy. E, klapki to po prostu tak zwyczajnie do chodzenia. Ostatnio mi się poskarżyli, że po prostu im się psują i nie mają jak kupić, więc e, takie zwykłe klapki taki typu kroksy czy jakieś takie podstawowe. I rękawiczki. Interesuję się tenisem stołowym, mam medale i puchary. To prawda, tutaj Maniuś to jest e, Maniuś, czyli Mariusz, e, to jest e, taka nasza chluba i on w bardzo wielu konkursach, e, zawodach bierze udział e, tenisa stołowego i zdobywa bardzo wiele nagród. E, to jest jego bardzo duża pasja i bardzo dużo wkłada w tę energię, żeby tam wszystko, wiecie, się układało i on jest podekscytowany, zawsze chwali się jakimiś meczami, co robił, em, jak i, i w ogóle, no wspaniale, że dzieci wchodzą w jakieś takie różne pasje e, i mają osiągnięcia. I to jest piękne. Mm, lubię grać w piłkę nożną i Pokemony Go. No tak, i mnie namawia. Ostatnio mi powiedział: Ewa, weź sobie ściągnij Pokemony Go, to schudniesz, bo będziesz chodzić. A ja takie, a co, za gruba jestem? <laughs> On, nie, nie, to nie tak miało być. <laughs> No więc namawia mnie, żebyśmy razem chodzili na Pokemony Go, żeby mu nie było nudno samemu czasem chodzić. Jestem dobrym bramkarzem i trenerem Pokemonów. Chyba trenerem, bo takie średnie pismo zaraz wam pokażę, że yy, ciężko czytać. Fajnie by było, gdybym dostał to, co chciał. chciał. Pozdrawiam. I tutaj mamy y, też ludzika. Nie wiem, czy to jestem ja, ale jest piękne słoneczko, choinka. Proszę bardzo. No jak widać, że pismo y, trochę przypomina egipskie y, hieroglify. Y, także <laughs> rozumiecie, że mogłam gdzieś się pomylić. Mm, no ale prezenty wyczytałam dobrze i też konsultowałam się z dzieciakami, więc y, będzie wszystko w porządku, co do kupna. Proszę bardzo, choinka z prezentami pod spodem i to jest trzeci list. Czwarty list. Drogi Mikołaju, mam na imię Natalka i mam szesnaście lat. Bardzo interesuję się muzyką, makijażem oraz lubię czytać książki. W tym roku moim marzeniem jest, by dostać podkład z Rose Gold, jasny, korektor, ten, który polecała Ewa, puder, słuchawki zwykłe w kolorze czarnym, takie z kabelkiem, najzwyklejsze, figurkę anioła, ponieważ ciocia jest w nich zakochana, liner y, czarny, cienki oraz jakąś paletę cieni. Wybór zostawiam w Twoich rękach. Jestem Ci bardzo wdzięczna za to, co dla nas robisz. Dziękuję bardzo. I tu mamy już diamenty. <laughs> Widać, że kobieta robiła, że diamencikami ozdobiła. Um, tutaj ja rozmawiałam z dziećmi, żeby tworzyły te dla mnie um, listy. Też dzieci się dopytywały, co, na co może, w co pójść, w jakim kierunku. Więc tutaj będzie kilka listów, w których po prostu zdają się na um, Moje zdanie na to, żebym ja coś im wybrała, bo no makijaż to moja pasja, więc jakby tutaj jestem w stanie im dobrać co najlepsze, e, czego mega się cieszę. A co jest zaskakujące w tym liście, to że figurka aniołka, ponieważ ciocia jest w nich zakochana, ciocia, czyli ich wychowawczyni. Mm, chcą jej sprawić prezent, e, oddając część swoich pieniędzy, swojej puli e, na pięknego aniołka, po to, żeby ona też była szczęśliwa. Co dla mnie jest piękne, bo wiem, że ja też tak kilka razy robiłam, że jak były listy e, właśnie do sponsorów, do jakichś ludzi, którzy nam mieli sponsorować prezenty, też e, część kwoty przeznaczałam albo na rodzinę, żeby na przykład siostrze kupić prezent, albo coś dla babci, e, albo coś dla wychowawczyni, więc starałam się też, żeby to było e, coś jeszcze dla kogoś z tego wyciągnąć, więc jestem mega podjarana i mega się cieszę, że ktoś nie dba tylko o siebie, ale też chce coś dać drugiemu człowiekowi, a w tym przypadku wychowawczyni domu dziecka. Lecimy z kolejnym listem. Uuu, mamy Mikołaja, który krzyczy ho, ho, ho. Okno, podpisane, że jest okno, że jest noc, żeby przynosić prezenty i prezenciory od świętego Mikołaja. Kochany Mikołaju, Oliwia, lat jedenaście, piąta klasa. W tym roku byłam trochę grzeczna, a trochę nie. Lubię konie. Prosiłabym o koc z flamingami, paczkę czekoladek kinderek, bieliznę na pupę, książki z kolorowankami uspokajającymi, naklejki świąteczne, mazaki zapachowe, lampkę w kształcie arbuza, bransoletkę luźną, biało-niebieską, poduszkę puszystą z futerkiem czerwonym w kształcie kwadratowym, bluzkę białą z czarnym napisem Adidas, perfumy Strolls dla dzieci, lampki L E D kolorowe, krem do rąk o zapachu wiśni. Bardzo by mi było miło, gdybym dostała wszystkie, wszystko. Życzę wesołych świąt, Oliwia. Hmm? No, to już był porządny prezent i to było z zastanowieniem. Trzy dni e, dziewczynka myślała nad tym i co wypisywała wszystko, co musi być idealnie do perfekcji, żeby po prostu każde, żeby było idealnie, że nie takie prędko napiszę coś tam, co chcę, tylko musiał być perfekcyjnie. Tutaj to był naprawdę list, e, żmudna praca wykonana, co może dostać. I postaramy się znaleźć wszystko to, co by chciała. Dalej mamy e, Amelkę, lat dziewięć, klasa trzecia. W tym roku byłam trochę grzeczna, a trochę nie, ale starałam się być grzeczna. Chciałabym perfumy dla dzieci Vaiana, klapki czarne z puszkiem na wierzchu, sztuczne pasmo niebieskich włosów, neonowy kolorowy plecak mały, stopki na y, stopy rozmiar trzydzieści, cztery sztuki, ochronną pomadkę, piżam, piżamę ze stitchem, spodnie z łańcuchem, lakier do paznokci kolor jasny, niebieski, opaska na włosy kosmetyczna. Byłoby mi miło, gdybym dostała wszystko, a jak nie, to przynajmniej połowę. Życzę wesołych świąt. Amelka. I choineczka.
E, postarały się, piękne rysuneczki. Jakby ja im nic nie kazałam rysować, to nie było tak. Tylko ja mówię, napiszcie listy. Jakby, jakbyście pisali do, normalnie do Mikołaja list, jakby nie nakazywałam nic, żeby było ani rysowane, ani nic, a one same z siebie narysowały. Każdy, praktycznie każdy z nich narysował coś pięknego. Mamy Kingę, piętnaście lat. Drogi Mikołaju. Hej, jestem Kinga, mam piętnaście lat. Bardzo chciałabym w te święta dostać zestaw do makijażu oczu i brwi Sephora, ponieważ bardzo lubię się malować. Uniwersalne słuchawki douszne Bose Sended W zero dziewięć, prawdopodobnie tak to się czyta, zielone lub białe bezprzewodowe. Świąteczny kubek, kształt y, wybierz jaki, y, jaki będzie Ci się podobał dla kochanej cioci, czyli tu jest kolejny prezent dla wychowawczyni, kubek świąteczny. Podkład Golden Rose, ten o którym rozmawiałyśmy, perfumy Aquabelle, te co polecałaś, karma dla szczurów, niech i one zakosztują świąt i jakieś słodycze, tylko bez czekolady, bo nie lubię. Eee, no i co? I tutaj mamy odniesienie się jeszcze do zwierzątek, bo dziewczyny mają teraz dwa szczurki, eee, więc no i niech one zasmakują świąt. To racja, to prawda. Ja... E, to bardzo miłe z twojej strony, mega się cieszę, bardzo Ci dziękuję. I piękny bałwanek, proszę bardzo. I laseczki cukrowe, czy jak one się nazywają. I mamy trzy ostatnie listy. E, to na prędko malowany, dlatego że u nas chłopca nie ma, bo jest w ośrodku, więc tutaj był tak na szybko malowany, pisany. Święty Mikołaju, mam na imię Oliwier, bardzo lubię grać w piłkę nożną. W te święta chciałbym dostać powerbank, głośnik J B L, maskę kominiarkę termoaktywną i maskę anime. Bardzo byłoby mi miło, jakbym dostał te rzeczy. Dziękuję bardzo, wesołych świąt. No i tutaj taki na szybko, więc nic nie było namalowane. A tutaj mamy piękny rysunek. Tęczę, uśmiechnięte chmurki, balonik. Ogólnie, jak widać, przyjemność, szczęście i radość. I to jest list od naszej malutkiej Zuzi, czyli najmłodszej naszej tutaj na domku wychowanki. Drogi Mikołaju, jestem Zuzia. To już ja pisałam, więc taki brzydki charakter pisma też mam, to od razu ostrzegam, <laughs> że to ja byłam, nie Zuzia. Zuzia lepiej pisze. <laughs> Jestem Zuzia, mam sześć lat, byłam bardzo grzeczna. Chciałabym ciapy z jednorożcem, lampki, piżamę z jednorożcem, sukienkę z myszką Miki, bransoletki puszyste i poszewkę z gwiazdkami oraz Barbie. No i tyle. I podpisała się pięknie Zuzia.
To jest przedostatni list. I tutaj mamy przedostatni list, e, też szybko napisany, więc dlatego tutaj tak e, mało. <laughs> Kinga, lat czternaście. E, chciałaby płótna, mm, jakieś duże do malowania, bo ona jest artystką i tutaj specjalizuje się w tym, że maluje ciągle coś pięknego i naprawdę jej prace są przecudowne. Mam nadzieję, że kiedyś będę mogła je, je pokazać tutaj, e, bo uważam, że ma dziewczyna mega talent. Liner kolorowy, różowy i niebieski, kartka specjalna do farb akwareli. E, I jak coś jeszcze zostanie, to mogą być kolczyki, kosmetyki lub coś do włosów. Dzięki, Ewa. Więc będziemy wymyślać i szukać, co znaleźć ciekawego. Co warto dopowiedzieć? Przez to, że uzbierała się większa suma niż zakładałam. W ogóle myślałam, że nie dam rady, ale jesteście tacy nieocenieni, po prostu jesteście tak wspaniali, że po prostu praktycznie w jeden dzień uzbierała się cała kwota. Jest jeszcze z górką, co akurat dobrze, bo ta strona pobiera siedem i pół procent od kwoty, która jest zebrana. E, więc e, mam nadzieję, że do każdego prezentu jeszcze będziemy mogli coś dodatkowo dołożyć oprócz tego, co tutaj jest. E, i, i co miałam powiedzieć? A, i stwierdziłam, że jak mamy troszeczkę więcej, to obdarujemy jakby cały domek oprócz mojej osoby, czyli jeszcze włączyłam w to jednego pełnoletniego wychowanka. On napisał dla mnie list. W jego liście zostały zamieszczone e, palety cieni, e, szlafrok. Mm, tak, dwie palety cieni i szlafrok i tutaj on kierował się tym, że chciałby sprawić przyjemność swojej dziewczynie i tam siostrom. E, I dlatego chciałby jakby takie prezenty dostać. E, ale to już dostałam w formie elektronicznej, więc jakby nie ma co pokazywać żadnego listu. No i tyle, i tyle. Dziękuję bardzo za tak duże wsparcie, za tak duże no, wpływanie tych pieniędzy, że, że tak wielkie serce okazaliście. To jest nieocenione, to jest tak wspaniałe. Dziękuję z całego serducha i, i cieszę się, że mogłam się z wami podzielić e, ich listami, marzeniami, tym, czego chcą, czy co im sprawi radość. A później na końcu zobaczymy, jak odpakowują te prezenty. E, oczywiście twarzy nie będę pokazywać, ale będzie można zobaczyć po prostu, jak się cieszą. Może zobaczyć, czy coś noszą, czy puszczają muzykę, co działa i, i w ogóle wszystko. Więc e, do zobaczenia za tydzień. Całuję, ściskam mocno i do zobaczenia. Pa, pa.